Czwartego maja mieliśmy, uczestniczyliśmy w mszy świętej tutaj w naszym kościele parafialnym w Łabędach. Złożyliśmy w następnym dniu kwiaty pod taką figurą świętego Floriana, którą mamy na terenie huty. To jest taka nasza hutnicza tradycja. Składamy również kwiaty na cmentarzu tutaj lokalnym w Łabędach, gdzie znajduje się grób pracowników huty Łabędy, którzy zginęli w dużym wypadku zbiorowym w tym zakładzie.
Spotkanie dzisiejsze jest dla nas szczególne z trzech powodów. Po pierwsze, z okazji Dnia Hutnika, do którego nas zobowiązuje hutnicza tradycja, z okazji symbolicznego rozpoczęcia budowy wydziału, nowego wydziału produkcyjnego, Wydziału Rur. I trzeci powód to okazja, aby mile spędzić czas w tak doborowym towarzystwie.
W tym dniu cała nasza załoga świętuje, obchodzi swoje święto. Oprócz tego został wmurowany akt erekcyjny pod budowę nowego wydziału. Będzie to Wydział Rurowni.
To jest bardzo ważny krok w życiu zakładu i dla jego przyszłości bardzo ważne wydarzenie. To będzie instalacja do produkcji rur wzdłużnie zgrzewanych, okrągłych i przeznaczonych do przepływu gazów, przepływu mediów płynnych, palnych, czyli rury o najwyższej jakości, według standardu, według norm A P I.
Jest to trzeci etap dywersyfikacji produktowej Huty Łabędy, bardzo ważny i ta nowa inwestycja pozwoli hucie zaistnieć na rynku producentów rur w kraju i za granicą.
Niezwykle ważny moment, etap właściwie rozwoju huty. Bardzo się z tego cieszę. Bardzo jestem dumny, dlatego że rozpoczynamy formalnie dzisiaj inwestycję, która jest niezwykle ważna dla huty, dla restrukturyzacji huty. To jest inwestycja budowy nowej walcowni rur. Ta instalacja będzie w stanie produkować około stu tysięcy ton rur na zmianę i ona będzie oznaczała nową jakość funkcjonowania dla huty w najbliższej przyszłości. Ona ma być gotowa, ta instalacja, za osiemnaście miesięcy, czyli jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to mniej więcej w połowie przyszłego roku dwa tysiące piętnastego powinniśmy oddać ją do użytku.
To jest inwestycja, na, którzy, na którą wszyscy czekają, nie tylko w Gliwicach, ale w okolicznych miastach.
I to jest inwestycja, która będzie objęta specjalną strefą ekonomiczną właśnie dzięki temu, że jest innowacyjna, bo, bo dla strefy to jest ważny atut, że jest coś nowoczesnego, innowacyjnego i, i chętnie się obejmuje działaniem strefy, czyli ulgami. Jeśli działalność jest nowoczesna, to jest nowy przemysł, to jest reindustrializacja naszego regionu.
To jest inwestycja rzędu stu osiemdziesięciu pięciu milionów złotych, czyli duża jak na nasze warunki. Inwestycja, która ma nam dać jakieś nowe perspektywy rozwoju, jakiś nowy kierunek na przyszłość dla huty, a jednocześnie naszym pracownikom jakąś stabilizację, poczucie takiej stabilizacji, a pewnie dla wielu z nich też możliwość takiego indywidualnego awansu, bo, bo, bo na pewno budowa nowego wydziału produkcyjnego taką możliwość im, im da.
Rury, które będziemy produkować tutaj w hucie, będą dostarczane na rynek krajowy. Mamy nadzieję, że wpiszemy się w wydobycie gazu łupkowego z, naszą, z naszymi produktami i również będziemy eksportować te rury do Europy i mamy nadzieję, że nawet poza Europę, ponieważ rury będą wytwarzane według najwyższych standardów Amerykańskiego Instytutu Petrochemicznego A P I. I no, to pozwoli hucie zwiększyć portfolio, jeżeli chodzi o zamówienia i również zmienić zupełnie strukturę przychodów w przyszłości.
Ciekawostką jest to, że to będzie pierwsza linia w Polsce, która będzie robiła rury o długości osiemnastu metrów, do osiemnastu metrów, bo od sześciu do osiemnastu metrów, więc będą one łatwiejsze do układania, do spawania.
Jeżeli my mamy taką długoletnią tradycję, no to trudno zrezygnować z obchodów Dnia Hutnika.
Odpoczywamy, cieszymy się Dniem Hutnika, no i życzymy wszystkim naszym pracownikom wielu, wielu sukcesów.
Świętego Floriana się kojarzy z Dniem Strażaka, z ogniem takim innym niż przemysłowym. Ja sobie nie wyobrażam, żeby, żeby pracownicy, co by pracownicy powiedzieli, jak powiedział, że no, w tym roku to nie będziemy obchodzić Floriana, to jest niemożliwe. No.
Po to jest ten dzień, żeby ludzie, przynajmniej tutaj pracownicy, żeby przynajmniej ten jeden dzień w roku był taki odświętny, luźny, żeby, żeby można było tutaj się integrować i wspólnie razem przeżywać Dzień Świętego Floriana.
To jest tradycyjne święto hutnicze świętego Floriana. Bardzo jest celebrowane przez całą brać hutniczą. Co roku się tutaj spotykamy, co roku je obchodzimy. Jest to święto dla całej załogi huty.
Jest to słuszna nagroda dla ludzi, dla załogi, która tutaj ciężko pracuje na wynik, Załogi, która doskonale rozumie przyszłość tego zakładu, równocześnie swoją przyszłość i w ten sposób wspiera doskonale działania zarządu, który z kolei razem ze strategią firmy matki, czyli WęgloKoks S A, realizuje naprawdę długoterminową, wspaniałą politykę rozwoju dla tej firmy.
Po dobrze zrobionej robocie trzeba się pobawić, odpocząć.
To jest taki dzień dla nas wyjątkowy. Mamy okazję się spotkać z naszymi wszystkimi pracownikami, z pracownikami całej naszej grupy kapitałowej. To jest jedna z niewielu okazji, kiedy możemy wszystkich naszych pracowników na takie spotkanie zaprosić. Jest okazja, żeby kilka zdań powiedzieć o tym, jak minął kolejny rok naszej wspólnej pracy i za tą, za tą pracę podziękować.
Od wielu, wielu lat mamy bardzo stabilną załogę i jesteśmy postrzegani na rynku pracy, okolicznym rynku pracy, jako bardzo rzetelny pracodawca, solidny pracodawca.
Bez pracowników, bez kadry, bez, no, no, no nie ma firmy, nie ma sukcesu firmy. To, to, to wszystko musi się jedno z drugim składać w jedną całość i wtedy dopiero jest sukces, jeżeli, jeżeli pracownik wie, co ma zrobić, dlaczego to robi i, no i wie, jaki jest rezultat jego, jego wysiłku, jego pracy.
Często to powtarzamy, ale tu w tym miejscu bardzo jasno powiem, że kapitał ludzki jest ważniejszy niż same pieniądze, a tutaj są naprawdę dużej klasy fachowcy.
Bardzo dobra załoga w tej hucie, bardzo zdyscyplinowana, dobra, z poczuciem obowiązku, z wysokimi kwalifikacjami. No i to się odbija również na wynikach tej huty.
To jest naprawdę odpowiedzialna i ciężka praca i chciałbym w tym miejscu życzyć im, żeby święty Florian ich zawsze wspomagał i im dobrze świecił, żeby to światło, ten ogień nigdy im hutnikom nie zgasł.
Takie uroczystości jak ta dzisiejsza, oprócz przypomnienia ważnych rzeczy, jak to, że to są ważne daty, rocznice, sto sześćdziesiąt sześć lat i tak dalej, i tak dalej, to właśnie służy również budowie zespołu. To, żeby załoga czuła się załogą i to, że są ludźmi potrzebnymi, ponieważ technologia, pieniądze, to wszystko jesteśmy w stanie zastąpić. Bez załogi nie ma wydajności, nie ma jakości i nie ma efektów, które, które należy osiągać.
Przyszłość będzie dobra. Na pewno mamy swoje zagrożenia, swoje kłopoty, tak jak każda firma, a przecież otoczenie, rynek zewnętrzny no, wpływa również na nas.
Huta rozpoczyna nowy rozdział w swojej historii budowy nowego wydziału, Wydziału Produkcji Rur. Hucie zależy na dywersyfikacji działalności, Na zróżnicowaniu źródeł przychodów.
Po to robimy tę inwestycję, po co, po to dywersyfikujemy produkcję, żeby, żeby no, nie być uzależnionym od wahnięcia na rynku jakiejś branży, jakiejś, jakiejś, no, jakiegoś sektora, tylko żeby mieć to różne kierunki. To jest taki, jak pan prezes Podsiadło dzisiaj powiedział w swoim słowie, początek. Będziemy robić rzeczy większe w następnych latach.
Mówi się, że hutnictwo to jest stary przemysł, ale taka inwestycja, jaka powstaje w Hucie Łabędy, to jest najbardziej nowoczesny przemysł, bo to są świetne technologie. One wymagają zatrudnienia wielu młodzi, młodych ludzi, którzy mają wykształcenie niedawno zdobyte. Nowy przemysł na Śląsku. O to właśnie się staramy, żeby na Śląsku, w Zagłębiu, także w Bielsku Białej czy w Częstochowie, wszędzie tutaj w naszym regionie można było stworzyć takie nowoczesne miejsca pracy. One zapewniają ludziom wykwalifikowanym, starszym, pewną pracę, bo są doświadczeni, ale przede wszystkim stwarzają atrakcyjne miejsca dla młodych ludzi.